Czas na społeczeństwo, rozmowa Krzysztofa Wostala, Stowarzyszenie Bonafides i Fundacja Transgresja zapraszają.
Czas na społeczeństwo dzisiaj nad Wisłą, tak wiosennie. Wisła w Krakowie płynie u naszych stóp, a my rozmawiamy z Anetą Bilnicką, która jest pasjonatką turystyki, jest asystentką turystyczną osób z niepełnosprawnościami i dzisiaj o tej turystyce sobie porozmawiamy. Dzień dobry, Aneto.
Dzień dobry, witajcie.
Skąd się wzięło Twoje zainteresowanie turystyką i dlaczego chciałaś zostać asystentką turystyczną osób z niepełnosprawnościami? Co w ogóle taki asystent turystyczny robi?
I zacznę od tej turystyki. Skąd to zamiłowanie? To już jest prehistoria. Ponad dziesięć lat temu, wybierając kierunek studiów pierwszy, pomyślałam, że ta turystyka to będzie też spełnienie pasji i też takie przyjemne z pożytecznym. I tak się zaczęło. Jak skończyłam studia turystyczne, to wtedy zaczęłam pracę z osobami z niepełnosprawnościami i wtedy nie miałam w ogóle pomysłu, żeby to jakoś połączyć. W tamtych latach dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące jedenastym bardzo trudno było o taką pracę, która łączyłaby te, te dwie kwestie. Dlatego zajęłam się po prostu tym, <laughs> czym na dany moment mogłam i to faktycznie była praca z osobami starszymi, z osobami z niepełnosprawnością psychiczną i ruchową. I tak przez wiele lat byłam albo trenerem pracy, albo też zajmowałam się obsługą biura, które wspom-, wspierało takie osoby w wejściu na rynek pracy. I dopiero gdzieś tak w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym roku pomyślałam, żeby te dwie sprawy połączyć, czyli turystykę, no i szeroko rozumianą dostępność dla osób z niepełnosprawnościami. I w tym celu zapisałam się na różne kursy, założyłam też taką pierwszą sekcję, może nie turystyczną, ale o Nordic Walking, która zrzesza do tej pory też osoby o różnym poziomie sprawności, więc mamy osoby w różnym wieku i też osoby, które nie widzą albo mają problemy z poruszaniem się. I regularnie co jakiś czas spotykamy się na Błoniach albo wyjeżdżamy gdzieś niedaleko do Zakopanego, czasem do Ojcowa, żeby właśnie pochodzić sobie z tymi kijkami i no, taką aktywność fizyczną uprawiać. I w, niedawno, bo ze dwa lata temu brałam udział w takim kursie właśnie ATON, czyli asystent turystyczny osób z niepełnosprawnościami i wydawało mi się to taką spójną drogą do tego, żeby poznać jak najwięcej takich informacji i kwestii, które mogłyby mi być potrzebne na szlakach górskich albo podczas spływów kajakowych, w takiej też teorii i praktyce.
Bo to był kurs, który łączył właśnie i teorię, i praktykę i trwał dwa zjazdy po dwa dni, więc uważam, że, że był całkiem przyzwoicie przygotowany merytorycznie i, i teoretycznie. No i dało mi to takie podstawy do tego, żeby właśnie nazywać siebie asystentem turystycznym osoby z niepełnosprawnościami, chociaż uważam, że każda osoba, która gdzieś chodzi po górach i wspiera swoich znajomych, przyjaciół, rodzinę, która gdzieś tego właśnie wsparcia potrzebuje, już może tak o sobie myśleć. Myślę, że tak, że przede wszystkim taki asystent może być tutaj wsparciem przy grupach zorganizowanych, gdzie no wiadomo, że każda wyprawa, każda podróż też uczy samodzielności. I osoby z niepełnosprawnościami, nie, na przykład wzroku czy ruchu, mają mniej takich możliwości na usamodzielnianie się w, w trakcie podróży niż osoby sprawne. Z różnych powodów, chociażby dlatego, że jest mniej takich organizacji czy ofert, które oferują tego typu usługi. Więc żeby wyjść naprzeciw tym potrzebom i tej luce, która się tutaj pojawiła w tych, w tych usługach, stworzono właśnie taki kurs, który miałby tu takich asystentów kształcić.
Rozmawiamy w Krakowie, w miejscu, które zdecydowanie kojarzy się z turystyką, ze zwiedzaniem, bo turystyka to nie tylko górska, to nie tylko kajaki, to nie tylko rowery, ale też zwiedzanie właśnie. Czy Kraków oferuje dla osób z niepełnosprawnością jakieś miejsca, które są dla nich przygotowane?
Oczywiście jest wiele takich miejsc. Zacznę może od takich mniej znanych. Mogę tutaj przytoczyć przykład Muzeum Lotnictwa Polskiego, które ma ścieżki sensoryczne, ma również takie udogodnienia na stronie internetowej, przygotowane informacje o otoczeniu, jak tam dotrzeć, zniżki dla, dla osób z niepełnosprawnościami oraz wiele innych takich mniejszych może udogodnień, o których na co dzień nie myślimy.
Czy wskazałabyś jeszcze jakieś miejsce, gdzie osoba z niepełnosprawnością turystycznie w Krakowie może być zadbana?
Wymieniłabym takie tak naprawdę podstawowe atrakcje turystyczne, najbardziej myślę, że znane jak Rynek i Muzeum Podziemia Rynku, też Kazimierz, Stare Miasto. Myślę, że te trudności komunikacyjne i architektoniczne można obejść. Mam tu na myśli jakieś wysokie krawężniki. Przy odrobinie wysiłku i gdzieś takiej chęci, myślę, że te, te miejsca, które wymieniłam, są jak najbardziej dostępne. I oczywiście teraz mamy pandemię, ale poza, poza tą pandemią jest tam dużo takich um, punktów gastronomicznych czy miejsc, gdzie można właśnie spokojnie wejść, czy wjechać, czy nawet skorzystać z ogródków, gdzie ten dostęp jest tu nieograniczony żadnymi barierami.
Też warto zauważyć, że transport publiczny w Krakowie jest na dosyć wysokim poziomie dostępności w porównaniu z innymi częściami Polski, gdzie wszystkie autobusy praktycznie są niskopodłogowe, większość tramwajów również jest niskopodłogowych, to są pojazdy z udźwiękowieniem, z informacją pasażerską dla osób niewidomych. Ta informacja pasażerska dosyć często działa też na zewnątrz pojazdów, także też od tej strony na niepełnosprawnego turystę Kraków jest przygotowany.
Jak najbardziej mogę to potwierdzić. Kraków jest dość, jak, tak jak wspomniałeś, dostępny komunikacyjnie i faktycznie zdecydowana większość tego taboru jest niskopodłogowa i też na przystankach są te elementy y, udźwiękowione, gdzie możemy sprawdzić, jaki tramwaj właśnie podjeżdża, rozkład jazdy.
W Krakowie również jest aplikacja dla osób z niepełnosprawnościami. Ta aplikacja jest dedykowana im. Jeżeli chcieliby zwiedzić Kraków, w aplikacji mogą znaleźć informacje o, o dostępności niektórych miejsc. A czy tylko aplikacja, czy jest jaka, jakiś informator na przykład w wersji papierowej, bo przecież nie wszyscy posługują się nowoczesnymi technologiami.
Jest taki informator w wersji papierowej, on jest wydawany cyklicznie co dwa lata, czyli jest aktualizowany. I w tym informatorze znajdziemy właśnie dane na temat tego, które atrakcje turystyczne są dostępne dla jakich rodzajów niepełnosprawności, ale też ta baza jest poszerzona o obiekty noclegowe, obiekty gastronomiczne, właśnie wspomniany już tabor komunikacyjny, tramwaje, autobusy. Jest również tam mapka z rozkładem całych linii tramwajowych, z informacją, które przystanki są najbardziej dostępne dla osób z niepełnosprawnością ruchu. Także myślę, że to jest takie kompendium wiedzy zebrane w jednym miejscu i jeśli ktoś wybiera się do Krakowa po jakiejś dłuższej nieobecności albo odwiedza to miasto pierwszy raz, to powinien sięgnąć do takich informacji. Ona jest dostępna na stronie internetowej Urzędu Miasta w wersji P D F, ale też w każdym, myślę, że w każdym większym centrum informacji, punkcie informacyjnym w mieście.
Rozmawialiśmy przed chwilą o turystyce takiej, o zwiedzaniu, o turystyce miejskiej. A jeszcze chciałbym wrócić do tego, o czym mówiłaś, czyli szlaki, czyli, czyli kajaki. Tak z twoich obserwacji, czy osoby z niepełnosprawnością, jeżeli tą turystykę w jakiś sposób uprawiają, czy ona się właśnie ogranicza tylko do chodzenia z kijkami, ewentualnie szlaki górskie, ewentualnie pływanie kajakiem? Czy spotkałaś jeszcze jakieś inne formy turystyki uprawianej przez osoby z niepełnosprawnościami?
Jak najbardziej. Te, które wymieniłam, to gdzieś z, nawet z tych swoich osobistych doświadczeń wyjazdów ze znajomymi czy, czy znajomymi znajomych, ale oczywiście też obserwuję takie wspinaczki w górach czy wspinaczki po ściankach.
które uważam, że no, trzeba mieć umiejętności i też duże samozaparcie, żeby, żeby takie sporty uprawiać. Jeśli chodzi o turystykę, to ja myślę, że tutaj prawie każda forma turystyki będzie dostępna. Ograniczona jest jedynie nasza wyobraźnia i jeśli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, wcześniejsze, lepsze przygotowanie, czy właśnie tę obecność asystenta turystycznego. Tutaj myślę, że nie ma co nawet rozgraniczać na, na sprawnych i niepełnosprawnych.
Niedawno w Krakowie odbył się pewien festiwal, na którym mówiłaś o turystyce osób z niepełnosprawnością. Co to było za wydarzenie? O czym tam opowiadałaś?
To był festiwal odpowiedzialnego podróżowania, który odbył się w marcu tego roku i organizowało to Nowołódzkie Laboratorium Dziedzictwa. I to był kilka dni poświęcone temacie między innymi odpowiedzialnemu podróżowaniu, zrównoważonemu rozwoju i miałam tam możliwość opowiadać właśnie o turystyce dostępnej jako elemencie koncepcji szerszej, europejskiej koncepcji Tourism for All. Podczas godzinnego wykładu opowiadałam o tym właśnie, jak należałoby łączyć dostępność i turystykę, jakie są elementy tej koncepcji Tourism for All.
A czy można połączyć do-, dostępność z turystyką? Troszeczkę w niektórych elementach wydaje mi się, że może się to kłócić. A, a, a w jaki sposób można to połączyć?
To powiem, w jaki sposób można to połączyć, a później porozmawiamy o tych elementach, gdzie ewentualnie to byłoby trudne. W ogóle dostępność, najprościej rzecz ujmując, to jest możliwość, czyli możliwość skorzystania z pewnej usługi czy oferty. Więc jak najbardziej tutaj ta dostępność w turystyce to jest nic innego jak możliwość skorzystania z pewnych szlaków turystycznych konkretnych, z podróżowania, z przemieszczania się samolotem i tak dalej. Czyli możliwość też w takim rozumieniu też ekonomicznym, społecznym i innym. Czyli tutaj ta dostępność w turystyce to nie jest tylko taka dostępność architektoniczna, która chyba wszystkim przychodzi do głowy. Też ją najprościej jest w niektórych aspektach znieść, ale też taka dostępność i
W wymiarach nie tylko związanych z niepełnosprawnością, ale chyba w każdym wymiarze naszego życia, prawda? Czy, czyli też dostępna ku-, turystyka to taka uspołeczniająca, uwrażliwiająca, ale też dostępna finansowo, ale też dostępna w sensie czasowym, czyli w wielu wymiarach, w wielu aspektach.
zgadza się jak najbardziej. Też to podróżowanie to jest kontakt z drugim człowiekiem i to jest taka wartość, o której się nie mówi, czasem może nawet o tym nie myślimy, ale faktycznie umożliwienie innym, wszystkim osobom tak naprawdę, które miałyby ochotę podróżować, no jest tutaj takim ważnym też elementem przełamywania jakichś barier, przełamywania własnych słabości, powrotem do społeczeństwa, i nawiązywaniem nowym, nowych kontaktów.
A które elementy turystyki można zrobić bardziej dostępne, no właśnie, żeby, żeby były dostępne?
To zacznę może od y, takiego totalnego startu, czyli po pierwsze strony internetowe przewoźników, strony internetowe biur podróży, hoteli powinny być bardziej dostosowane do potrzeb os- osób z niepełnosprawnościami. Mam tutaj na myśli takie podstawy jak kontrast, powiększanie czcionki, ale też cały ten, mm, wszystkie te elementy związane z tym udostępnianiem W C A G dwa zero.
Dostępne strony internetowe, dostępne oferty, ale też dostępność rozumiana w sensie e, takiej oferty, nie wiem, kwaterunku na przykład, czyli dostępne hotele, dostępna baza gastronomiczna. Myślę, że mm, też dostępna e, informacja mm, na przykład w polskim języku migowym czy w językach migowych krajów danych. E, Wiele aspektów jest tej dostępności w turystyce.
Jak najbardziej zgodzę się z tym i uważam, że te hotele powinny tutaj czynić te usiłowania, żeby stać się jak najbardziej dostępnymi, nie tylko pod kątem tej informacji samej o dostępności, ale tak jak mówisz, żeby starały się jakąś część przynajmniej swoich pokoi dostosować do potrzeb osób z niepełnosprawnością ruchu i te, o tych informacjach mówić, dlatego że no bez tego po prostu bardzo trudno jest czy indywidualnie każdemu z osobna taką wycieczkę zorganizować, czy nawet y, taką zorganizowaną y, grupową podróż, dlatego że no, jeśli nie wiemy, które te miejsca są dostępne, to zwyczajnie omijamy ich na, na naszej mapie i jedziemy tam, gdzie, gdzie możemy się zatrzymać.
Trendy też takie obserwować można, że bazy noclegowe, niektóre, nie będę, żeby nie robić kryptoreklamy, wymieniał które, ale są już takie agregatory usług turystycznych, noclegowych, gdzie jednym z kryteriów wyboru może być dostępność dla osób z niepełnosprawnościami.
Jak najbardziej są takie y, strony internetowe, czy nawet firmy, które oferują już takie usługi, które wyodrębniają te obiekty, które mają takie dostosowania. Myślę, że nawet myślimy o, o podobnych stronach. Jednak one są wybiórcze. One albo skupiają się na konkretnym terenie, konkretnym województwie, gdzieś nie podchodzą do tego w sposób całościowy. Nie ma takiej jednej bazy, powiedzmy, już skupmy się tutaj na Polsce, która by w sposób kompleksowy zajęła się tym tematem. Myślę też, że takim dobrym początkiem tych zmian była też Konwencja o prawach osób z niepełnosprawnościami, która powstała w dwa tysiące szóstym roku. Konwencja ją przyjęła, ratyfikowała w dwa tysiące dwunastym. No i od dwa tysiące dwunastego roku mamy obowiązek no, powoli wdrażać wszystkie jej aspekty. I między innymi artykuł dziewiąty o dostępności, artykuł trzydziesty o sporcie i rekreacji mówi o tym, żeby w jak największym stopniu te obiekty W ogóle tą turystykę dostosowywać i udostępniać do potrzeb osób z różnymi niepełnosprawnościami.
Dzisiaj w czasie na społeczeństwo rozmawialiśmy z Anetą Bilnicką. Wisła szumi, Wisła płynie u naszych stóp, a my rozmawialiśmy na tematy związane z turystyką osób z niepełnosprawnościami. Za tą rozmowę bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszej audycji i przypominamy, że można do nas pisać pod adresy poczty elektronicznej wostal małpa bonafides kropka p l oraz krzysztof kropka wostal małpa transgresja kropka org kropka p l. Do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia, do usłyszenia.